Odwiedzamy dużo firm a, i dzięki temu wiemy, jak dużo fajnego oprogramowania jest w Polsce robione. A często patrząc na, na jakąś stronę albo używając aplikacji, nie wiemy, że została ona zrobiona w Polsce. Dzięki temu wiemy, że firmy stosują nowoczesne metody i że bardzo wielu rzeczy możemy dowiedzieć się od innych praktyków, którzy są tutaj na miejscu. Nie musimy czekać na kogoś z drugiej strony oceanu, żeby powiedział nam, w jaki sposób prowadzić projekty i przedsięwzięcia.
Idea i formuła spotkań BYOP narodziła się podczas licznych konferencji i szkoleń, w których mieliśmy okazję uczestniczyć i prowadzić. Zauważyliśmy, iż wielu uczestników przychodzi z konkretnymi problemami i poszukuje konkretnych rozwiązań. Odpowiedzi na pytania bardzo często padały nie podczas prelekcji, ale w trakcie przerw kawowych, gdzie uczestnicy mieli okazję spotkać się z innymi praktykami na co dzień rozwiązującymi podobne bądź wręcz takie same problemy. Dlaczego więc nie stworzyć by darmowych i otwartych spotkań, podczas których moglibyśmy wymieniać się naszymi doświadczeniami? Cenną informacją są nie tylko gotowe rozwiązania problemów, ale także wiedza na temat tego, jak tych problemów nie rozwiązywać. Dzięki temu możemy uniknąć wielu błędów popełnionych już przez innych.
Takie spotkania odbywają się na całym świecie. Służą nie tylko rozwiązywaniu problemów, ale także nawiązywaniu znajomości. Myślimy, że taka szansa powinna być dostępna także i u nas.
Spotkania BYOP odbywają się w różnych miastach Polski. Zaczynają się około godziny osiemnastej i zwykle nie trwają dłużej niż dwie godziny. Daty i miejsca najbliższych spotkań możecie znaleźć na stronie biop kropka p l.
Przyjdź na spotkanie BYOP, a jeżeli spotkania takiego nie ma jeszcze w Twoim mieście, to zgłoś się do nas i po prostu je zorganizuj.